Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, co zrobić, gdy twój pies ugryzie innego psa. To może być stresująca sytuacja, ale ważne jest, aby zachować spokój i wiedzieć, jak zareagować. Omówimy kroki, które należy podjąć bezpośrednio po ugryzieniu, w tym ocenę obrażeń obu psów, zapewnienie bezpieczeństwa i udzielenie pierwszej pomocy. Porozmawiamy również o tym, jak zapobiegać przyszłym ugryzieniom, w tym o szkoleniu psa i zarządzaniu jego zachowaniem. Bez względu na to, czy jesteś właścicielem psa, czy po prostu chcesz dowiedzieć się więcej o bezpieczeństwie psów, ten film jest dla ciebie. Zapraszam do oglądania. Istnieje wiele powodów, dla których psy mogą gryźć inne psy. Niektóre z najczęstszych przyczyn to strach. Pies może gryźć z lęku przed innym psem, zwłaszcza jeśli ten drugi pies jest większy lub bardziej agresywny. Obrona terytorium. Psy mogą gryźć, aby bronić swojego terytorium, domu lub właściciela. Ból. Pies, który odczuwa ból, może gryźć w obronie własnej. Brak socjalizacji. Psy, które nie były odpowiednio socjalizowane w młodym wieku, mogą być bardziej skłonne do gryzienia innych psów. Frustracja. Pies może gryźć z frustracji, jeśli nie może uzyskać tego, czego chce, na przykład jeśli inny pies blokuje mu drogę. Zabawa. Szczenięta często gryzą podczas zabawy, ale ważne jest, aby nauczyć je, że takie zachowanie jest niedopuszczalne. Jeśli twój pies ugryzie innego psa, ważne jest, aby zachować spokój i działać szybko. Oto kilka kroków, które należy podjąć. Oddziel psy. Natychmiast oddziel psy od siebie. Możesz użyć smyczy, obroży lub innego przedmiotu, aby je rozdzielić. Sprawdź rany. Sprawdź, czy oba psy mają rany. Jeśli któryś z psów ma poważne rany, natychmiast skontaktuj się z weterynarzem. Zidentyfikuj właściciela drugiego psa. Jeśli to możliwe, zidentyfikuj właściciela drugiego psa i wymień się z nim informacjami kontaktowymi. Zgłoś incydent. W zależności od powagi ugryzienia, możesz być zobowiązany do zgłoszenia incydentu do odpowiednich władz. Zapobiegaj przyszłym incydentom. Po ugryzieniu ważne jest, aby podjąć kroki, aby zapobiec przyszłym incydentom. Może to obejmować szkolenie psa. Pracuj z trenerem psów, aby nauczyć swojego psa, jak prawidłowo zachowywać się w obecności innych psów. Socjalizacja psa. Socjalizuj swojego psa z innymi psami w bezpiecznym i kontrolowanym środowisku. Zarządzanie stresem psa. Zidentyfikuj i zarządzaj czynnikami stresowymi, które mogą powodować u twojego psa agresję.
Używanie kagańca. W niektórych przypadkach może być konieczne używanie kagańca podczas spacerów z psem. Szkolenie psa. Pracuj z trenerem psów, aby nauczyć swojego psa, jak prawidłowo zachowywać się w obecności innych psów. Socjalizacja psa. Socjalizuj swojego psa z innymi psami w bezpiecznym i kontrolowanym środowisku. Zarządzanie stresem psa. Zidentyfikuj i zarządzaj czynnikami stresowymi, które mogą powodować u twojego psa agresję. Używanie kagańca. W niektórych przypadkach może być konieczne używanie kagańca podczas spacerów z psem. Nigdy nie karz psa fizycznie za gryzienie. Nie krzycz na psa. Nie ignoruj problemu. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości dotyczące agresji u psów, skonsultuj się z weterynarzem lub behawiorystą zwierząt. W sytuacji, gdy twój pies ugryzie innego psa, najważniejsze jest zachowanie spokoju i szybkie działanie. Oto kroki, które należy podjąć. Sprawdź stan zdrowia obu psów. Upewnij się, czy pies, który został ugryziony, nie odniósł poważnych obrażeń. Jeśli tak, natychmiast skontaktuj się z weterynarzem. Zidentyfikuj właściciela drugiego psa. Przeproś i wymień się danymi kontaktowymi. Zgłoś incydent. W zależności od lokalnych przepisów może być konieczne zgłoszenie ugryzienia do odpowiednich władz. Udokumentuj zdarzenie. Zrób zdjęcia ran obu psów i miejsca zdarzenia. Skontaktuj się z ubezpieczycielem. Jeśli posiadasz ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej dla psa, skontaktuj się z ubezpieczycielem, aby zgłosić incydent. To zależy od warunków Twojej polisy ubezpieczeniowej. Wiele polis ubezpieczeniowych dla psów obejmuje odpowiedzialność cywilną, która pokrywa koszty leczenia psa, który został ugryziony, a także wszelkie szkody materialne spowodowane przez Twojego psa. Ważne! Przed podpisaniem polisy ubezpieczeniowej dla psa, dokładnie zapoznaj się z warunkami i upewnij się, że obejmuje ona odpowiedzialność cywilną. Ugryzienie psa to poważne zdarzenie, które może mieć poważne konsekwencje. Ważne jest, aby być przygotowanym na taką sytuację i wiedzieć, jak zareagować. Dodatkowe wskazówki. Zawsze trzymaj swojego psa na smyczy w miejscach publicznych. Socjalizuj swojego psa od najmłodszych lat, aby był przyjazny dla innych psów. Ucz swojego psa podstawowych komend posłuszeństwa, takich jak siad, zostań i puść. Regularnie sprawdzaj swojego psa pod kątem oznak agresji i w razie potrzeby skonsultuj się z behawiorystą.
Ugryzienie psa to nieprzyjemne doświadczenie, ale ważne jest, aby zachować spokój i działać szybko. Postępując zgodnie z powyższymi wskazówkami, możesz zminimalizować szkody i zapewnić bezpieczeństwo wszystkim zaangażowanym.